Cześć, czołem. Ja nazywam się Przemysław Szczygłowski i dzisiaj długo zapowiadany, ale ciężko mi było nagrać, filmik na temat linkowania zewnętrznego. Dlaczego ciężko mi było mi nagrać? Bo, bo to skomplikowany temat i tak naprawdę nie wiem, jak daleko iść, jak daleko się zagłębić, ale postanowiłem, że poruszę same podstawy. A podstawą jest narzędzie, które tutaj widzisz, Ahrefs kropka com Backlink Checker. Pod tym filmikiem znajdziesz link do tego narzędzia. To jest darmówka, więc bardzo fajnie. Co prawda okrojone nie pokazuje wszystkich linków, jakie prowadzą do Twojej strony internetowej, linków zewnętrznych, bo tymi się linkami zajmujemy, ale coś pokażą i wydaje mi się, że to jest dobry początek. Nie będziemy omawiać innych skomplikowanych bardziej narzędzi typu Majestic i czy tam e, SEMrush, czy płatna wersja Ahrefsa, bo e, aż mi mikrofon wypadł, przepraszam, bo poruszamy się tutaj budżetowo, chodzi o to, żeby sam mógł sobie to zobaczyć bez wydawania na to kasy. Dobra, lecimy z tematem. O co chodzi z linkami zewnętrznymi? Linki zewnętrzne to są generalnie linki z innych stron niż Twoja strona do Twojej strony internetowej. Czyli na przykład e, masz stronę e, doneta kropka p l i wchodzisz sobie po internecie, widzisz jakieś forum, na tym forum się udzielasz i piszesz, no zajrzyjcie na moją stronę doneta kropka p l, ktoś tam doneta kropka p l klika i przekierowuje cię na Twoją stronę internetową. Tak, to jest link zewnętrzny, z innej strony niż Twoja. Jak to sprawdzać, jakość tych linków i w ogóle jakie, na jakich stronach sobie takie linki dawać, już pokazuję. Przede wszystkim w S E O nie liczy się ilość, ale liczy się jakość. I to jest złote na, złota prawda, jeżeli chodzi o linkowanie zewnętrzne. Zobacz. Tą domenkę cztery karo kropka p l, no tutaj mamy u góry pokazane, jaka to jest domena, ja Ci pokażę, co za strona. Kupiliśmy sobie na, no ona wygasła, ktoś jej nie odnowił, zrobiliśmy tutaj sobie taką stronę zapleczową dla elektryka, czyli z tej strony będą wychodziły linki do stron naszych klientów albo do innych stron, które, z których będą znowu wychodziły linki do naszych klientów, tak? Bo taka, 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 taka piramidka jest wskazana, oczywiście robiona z głową. No ale zobaczmy, tak? Ta, domen, ta domena cztery karo kropka p l ma domain rating cztery i pół. Domain rating to jest taka ocena wewnętrzna Ahrefsa na podstawie linków zewnętrznych prowadzących do Twojej strony i Ahrefs ocenia te linki i na tej podstawie daje werdykt, jaka jest ocena Twojej strony. To jest cztery i pół, czyli generalnie bida z nędzą. Każde narzędzie, nie wiem, Ahrefs, SEMrush, nie, Majestic ma swoje wartości, swoje jakieś tam wewnętrzne algorytmy, jednak one się pokrywają, tak? To tu będziesz miał cztery i pół, w innym będziesz miał dziesięć, ale znowu no, przeliczenie, idea jest wiadoma, tak? Chodzi o jakiś ranking, one są podobne u wszystkich, we wszystkich narzędziach, no ale zobaczmy, przejdziemy dalej. siedemset dwadzieścia linków prowadzi do strony cztery karo kropka p l z dwudziestu trzech domen odsyłających, z czego siedemdziesiąt cztery procent to są dofollow. Co to jest dofollow i nofollow? Trzeba się tutaj chwilę zatrzymać. E, Link może być albo dofollow, albo nofollow. I jeżeli jest dofollow, to jest wszystko w porządku, bo on przekazuje wartość domeny, z której link prowadzi do Twojej strony, a jeżeli jest nofollow, to tej wartości nie przekazuje. No to w takim razie zapytasz, po cholerę robić linki nofollow, a ja Ci powiem, że po to, żeby było jakieś urozmaicenie i zróżnicowanie i dywersyfikacja linków. Linki powinny być i nofollow, i dofollow, i z obrazków, jak tutaj widać, linkiem jest obrazek. E, oczywiście przewaga powinna być linków dofollow, siedemdziesiąt pięć procent to jest minimum i to jest dobry wskaźnik. I linki powinny być z kontentu, czyli z tekstu. Zobacz, wchodzimy sobie tutaj na tą stronę. Kurde, robię to na żywo, nie mam pojęcia, co się wyskoczy, bo nie przygotowywałem się aż tak dokładnie do tego filmiku. O, nie działa, dobra. E, pokażę Ci na przykładzie strony Kancelaria Diritto. Zobacz, ta domenka ma dwa miesiące. E, to jest świeża strona, więc no wiadomo, im starsza strona, tym więcej linków do niej prowadzi, e, i tym większy domain rating, ale jak na dwa miesiące domain rating osiem to jest naprawdę super. No i zobacz, prowadzi do niej link ze strony Najlepsze Polskie trzydziestki. E, I to jest link e, content, z kontentu, z treści. Wszystkie linki prowadzą z kontentu, bo my robimy tylko linki z kontentu, nie robimy jakiejś tandety, no chyba że dywersyfikacją się zajmujemy, wtedy raz na jakiś czas dodamy jakiś taki link, e, nie wiem, który jest obrazkiem albo który jest niższej jakości. Ale to nie o, o tym za chwilę. Zobacz. Mamy artykuł na temat, co to jest umowa handlowa, ble, ble, ble na temat tego, co to jest umowa handlowa i mamy link e, tutaj na czerwono zaznaczony umowa handlowa, który jak klikniemy prowadzi do strony klienta Kancelarii Diritto. I teraz bardzo ważna sprawa. Link z kontentu to jest link z artykułu, z jakiejś treści. I to są najbardziej wartościowe linki, jakie tylko mogą być. Więc takie linki są dla nas najważniejsze e, i takie linki pozyskujemy dla Ciebie. No i oczywiście pozyskujemy nie tylko z kontentu, bo ten kontent też sami piszemy, ale pozyskujemy je dla Ciebie z wartościowych stron. Ale jeżeli tutaj jeszcze, zanim przejdziemy do wartościowych stron, podpowiem, że nazwa linka, czyli to, co linkuje do Twojej strony, ten tekst, który linkuje do Twojej strony, powinien zawierać słowo kluczowe albo powinien być zbliżony do Twojego do słowa kluczowego, na które się pozycjonujesz. Title po najechaniu myszką, zobacz, to jest umowa handlowa, taki dymek wyskakuje i to też powinno być zbliżone do tego słowa kluczowego, na której pozycjonujesz e, stronę, która się wyświetla po kliknięciu. E, no właśnie. To już sobie omówiliśmy. No i jeszcze bardzo ważna sprawa, tak? Przede wszystkim cały artykuł musi być na temat tej strony, tak? Jeżeli Ty zajmujesz się, jesteś prawnikiem, a artykuł jest, nie wiem, o ulach, no to ten link jest no dużo mniej wartościowy i, e, i taki, no, że tak powiem, dobra, nie powiem z czego, bo jeszcze mnie tam YouTube odetnie zasięgi albo zablokuje konto. E, wracając, e, ten link pochodzi ze strony Najlepsze Polskie trzydziestki, która ma domain rating dwadzieścia dwa. I zobacz, do tej strony Kancelaria Diritto prowadzi sześć linków, znaczy prowadzą sześć domen odsyła. Wszystkie są dofollow, więc teraz musimy jakąś dywersyfikację małą zrobić następnym razem. Ale jest, jest siedem linków, tak? Mamy domain rating osiem. W przypadku cztery Caro tych domen odsyła dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy i mamy domain rating cztery i pół. Dlaczego? Dlatego, że e, to jest strona, do której prowadzą linki dobrej jakości z kontentu, z treści, linki dofollow. Tutaj niekoniecznie. E, więc jeżeli my pozycjonujemy Twoją stronę, to dbamy o te linki, żeby one były najlepszej jakości. Dobra, e, co jeszcze musisz wiedzieć? Zobaczmy na przykład następną stronę, czyli najlepsze polskie trzydziestki, jak wygląda. Domain rating dwadzieścia dwa, ale niesamowita sprawa, odsyła do niej tylko pięć domen. No to dobra, dlaczego do kancelarii Diritto odsyła sześć domen jest osiem, a tutaj odsyła pięć domen jest dwadzieścia dwa? Dlatego, że do najlepsze polskie trzydziestki, i tę domenę też kupiliśmy, przejęliśmy, ktoś jej nie odnowił, ona wygasła, my ją kupiliśmy, zrobiliśmy tam bloga, z której linkujemy do Waszych stron internetowych. I zobacz, do tej domeny linkuję film W P kropka P L, wyborcza kropka P L, orange kropka P L, Piaseczno kropka E U, e, jakaś strona org kropka P L, Stowarzyszenie Filmowców Polskich, czyli kurde blade, same zarąbiste strony internetowe, tak? Do niej linkują. I wystarczy pięć linków, z czego sześćdziesiąt procent dofollow, czyli tylko trzy są dofollow, bo W P kropka P L jest nofollow, orange kropka P L jest nofollow, czyli teoretycznie nie przekazują wartości tej domeny, ale wyborcza kropka P L już jest z kontentu, z treści i tę wartość przekazuje. I ten link jeden i z Paradoksu kropka net i, i pozostałe robią całą robotę i dają tę wartość. Więc jeden klik, dwa, trzy super linki zrobią ci taką, taką, taki, taki domain rating. Oczywiście, tak jak mówiłem, dywersyfikacja. Jeżeli domena jest nowa, to ja bym nie inwestował, nie wiem, e, dwóch, czterech, pięciu tysięcy na zakup linki z Wyborczej, z Interii, z W P. E, szkoda kasy. Lepiej inwestować w takie linki, jak na przykład mamy z tych domen przechwyconych, jak nie wiem, najlepsze polskie trzydziestki, nauka kropka p l, tak, gdzie mamy ten domain rating na poziomie dwóch, sześciu, dwudziestu dwóch, bo im więcej takich linków, e, tym Twój domain rating będzie rósł, Twoja pozycja w wynik, e, będzie rosła, no i też taki przy-, wyni-, przyrost jest naturalny. Tak, no bo y, bardzo mało jest stron, które powstają i od razu linkuję do nich Interia, Wyborcza, W P kropka P L, y, Google itp. itd. Tak? To jest no, mało naturalne, szczególnie, że jesteś lokalną firmą, małą, nie wiem, na przykład mechanikiem z Katowic. No to o tobie Wirtualna Polska nie będzie raczej pisała. E, I dla Google'a takie linki będą nienaturalne i tylko mogą zaszkodzić. Dlatego przyrost linków powinien być od takich śre-, słabszych przez średnie do coraz lepszych, coraz lepszych, coraz lepszych. Im więcej, coraz lepszych, tym domain rating rośnie. Dla Google'a to jest pozytywne, a jak to jest dla Google'a pozytywne, to Twoje pozycje w wynikach wyszukiwania też w tę stronę pokażę. Tak, tak rosną, tak rosną, tak rosną. E, tak, tak, tak rosną. <laughs> E, no i co? Co jeszcze powinienem wiedzieć? E, co jeszcze powinienem wiedzieć? Chyba wszystko Ci pokazałem. No zobacz, ja na przykład w Donecie mam domain, y, tysiąc linków z tysiąc linków z, linki z tysiąca domen i domain ranking na poziomie siedemdziesięciu sześciu. To jest taki domain ranking już naprawdę sztos. Od dziesięciu lat go gromadzę i o niego dbam, więc no wymiata. Jeżeli Ty będziesz miał domain ranking na poziomie dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu procent, no to tu już jest bardzo, bardzo dobrze. Ważne, żeby wyjść z tej dziesiątki, dwunastki i dobić do dwudziestki. Wtedy, wtedy, wtedy zauważy, faktycznie zauważam, że te wyniki, pozyc-, pozycje w Google e, fajnie rosną. No i trzeba też patrzeć na domain rating konkurencji, no nie ma co się ukrywać, tak? Jeżeli konkurencja ma domain rating, nie wiem, siedemdziesiąt, a Ty masz piętnaście, no to tutaj nie ma co z nimi walczyć, w ogóle co do nich podchodzić. E, musisz trzymać się blisko konkurencji, musisz dbać też o dobre teksty e, S E O, o tym będzie osobny filmik. Nie wiem, czy nagrywałem tekst, filmik o tekstach, chyba nie, albo coś w okolicy, o blogu nagrywałem, jak dodawać artykuł na bloga i tam opowiadałem trochę. Więc też podlinkuję go pod spodem i jak nagram filmik o tekstach S E O, to też je podlinkuję. No i musicie dbać też o linki wewnętrzne, co jest bardzo ważne, o optymalizację S E O, itp. itd. Tych czynników jest dużo, o nich będę systematycznie w kolejnych filmikach opowiadał, a tym razem bardzo Ci dziękuję za uwagę. To co, do zobaczenia, cześć, jak masz pytania, dzwonisz, pytasz, chętnie Ci pomogę. Na razie.